Siema, to doggy, witam w pierwszym odcinku z nowej edycji mojego serwera, czyli BigHard kropka p l. No i ogólnie dzisiaj jesteśmy z Fredim.
Siema Fagas.
<laughs> Siema, siema, ogólnie yy, na starcie może, nie wiem, zapowiemy jakiś konkurs, żeby tutaj ludzie się cieszyli, bo jednak jest nowa edycja, więc trzeba jakieś konkursy porobić.
Bingo.
Więc jeżeli chcecie zgarnąć najlepszą rangę na serwerze, czyli rank hard, wystarczy, że zostawicie łapkę w górę, suba z dzwonkiem, no i napiszecie w komentarzu hard oraz swój nick, więc w sumie nic bardziej trudnego. Link do e, kanału Frediego oczywiście macie opi- w opisie, możecie też tam do niego wbić.
No i co, Fagasie, w dzisiejszym odcinku będziesz odpowiadał na tak przez dwadzieścia cztery godziny. Czy podołasz, czy podołasz temu zadaniowi?
Dokładnie. Ja myślę, że podołam w pełni temu zadaniowi, więc ogólnie, yy, no nie wiem, w sensie, ja się trochę sram, Freddy, bo ty jesteś dosyć taką, wiesz, nieobliczalną osobowością, więc tutaj nigdy nie wiadomo, co się wydarzy, ale mam nadzieję, że nie będziesz mi dawał tutaj jakichś takich yy, bardzo trudnych zadań, nie? Dobra, no to mów.
No to head admina pasuje ci?
No dobra, to ci nadam head admina, bo rota to, y, to nie, bo ja tam mam taką weryfikację, że mamy telefon, bym musiał wziąć.
No dobra, dobra.
Dobra, to dobra, to czekaj, ja w tym momencie ci nadaję rangę, czekaj, czekaj.
Dalej, dalej.
<laughs> O kurde, wpisałem tą komendę już w konsolce, ale trochę się cykam, nie?
Szybciej.
Bo ja nie, ja nie wiem, ale ja nie wiem, Freddy, co ty zrobisz, nie?
No dalej, nie, nie owijaj, nie owijaj w bawełnę.
Wiesz, co chodzi?
Dalej, bo tylko niepotrzebnie przedłużasz.
Ale nie, no ale dobra, ale nie zrobisz nic, nie?
No to zobaczymy, jak się będziesz zachowywał.
Przysięgnij.
Na Karolcie.
Ta? A ty z nią nagrywałeś?
Mhm. Nie. Nie, bo, nie, bo wstyd.
Nagrywałeś, przyznaj się. <laughs> No, no dobra, dobra, no to na co przysięgasz?
No dobra. Na twoją mamę, no dobra, dalej.
<laughs> Dobra, to czekaj, nadaję ci to.
Dobra. No dobra.
Dobra. Dobra, dostałeś rangę head admin.
Dobra.
No i co?
Widzowie, dostali, dostaliśmy head admina, dobra, to teraz zrobimy tak. Jak zrobię water skilla z, z samej góry na sam dół, to dasz mi suba, okej?
Dobra.
To czekaj. Czemu nie ma komendy ukośnik up?
<laughs> Bo wywaliliśmy. <laughs> Musisz się budować, Freddy.
No dobra.
Dawaj, walisz.
No tak. Czy może być z tej wysokości?
Walisz, masz silne ręce, Freddy.
Czy może być z tej wysokości?
Lecisz. Z tej wysokości to nie wiem, czy ci się uda.
Ja jestem najlepszy, zoba.
<laughs>
Żartowałem.
Dobra, wracaj tutaj. To co teraz robimy dalej?
Do, do, do trzech razy sztuka może, co?
No dobra.
Bo to teraz mnie oszukałeś. To, to umiejętności zawiodły, powiem tak.
Dobra, ale teraz czuję, że ci się uda.
Jest! Teraz musisz dać suba na moim kanale, tak?
Dobra, to czekaj, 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 już ci zostawiam suba.
Dobra.
Czekaj. Dobra, zostawiamy suba Frediemu, widzowie.
No dalej, dalej.
O kurde, a ja się już subskrybuję, ale bez dzwonka.
To daj dzwonek.
Dobra, dałem dzwonek.
No dobra, to zrobimy tak, że się tepniemy do losowej osoby wybraną przeze mnie i po prostu spełnimy jego na przykład trzy marzenia, że tam na przykład jakąś rangę, jakieś kejsiki.
Ej, no!
Co o tym sądzisz?
No, ale cze-, ale no jak będą prosić o jakieś takie, wiesz, rangi administracyjne czy coś, no to wiesz. Wiesz, o co chodzi.
Nie, nie będą.
Naprawdę. Dobra, to włącz Vanisha.
No dobra, dobra, to dawaj, odpalaj Vanisha. To ty sobie wylosuj osobę, jakąś na A na przykład.
A czemu na A?
No.
Ja mam y, tutaj gracz najlepszego serwera, a też x d m c kropka p l. Tepnij się do mnie.
<laughs>
Dobra, ej, dobra.
Jaki to jest? X Pysia.
Dokładnie, dobra, to może napiszmy na tabliczce, żeby oni nie wiedzieli do końca, kto to.
Dobra, a to jest fan Pysi, to jest jakiś Simpson totalny.
To jest jej brat.
A, dobra. To chyba, że tak.
Dobra, to co, dajemy mu temu co?
Dobra, to dawaj pisz tabliczkę, oni nie będą wiedzieli w ogóle, co się dzieje, nie?
To czekaj. No to co mam napisać, że spełnimy wasze trzy marzenia, czy jak to wygląda?
Dobra, napisz tak. Z tej strony duchy.
O! O, zobacz, coś pisze. Siema, tu duchy napiszę.
Napisz siema tu duchy.
Napisałem.
Siema tu duchy.
Dobra. I trzy marzenia, tak?
Dobra, spełnimy wasze trzy marzenia. Dobra, dawaj, pisz tak.
Dobra, napisałem.
Oni w żelaznych setach <laughs> siedzą na megadropie.
Napisałem. Napis...
Dobra.
Dobra, dobra.
Dobra, ciekawe co napiszą, ale co, i im to normalnie zapewniamy, czy...
Ale zobacz. Zapewniamy wszystko, zależy jakie będą, tak?
No, bo jak będą takie, wiesz, to za pieniądze jedynie, nie?
Ze spokojem, ze spokojem.
Tam... Ej, oni nic nie piszą.
No zobacz, oni nie wiedzą.
Oni, oni są chyba głupi po prostu.
Ty. To <laughs> trzeba napisać, napisz na tablicy.
<laughs> Dobra, dawaj, pisz tak. Nie no, widzowie, ogólnie jest późna pół godzina, już Frediemu odwala.
Dobra, napisałem. Napisałem, napisz na tabliczce, a zobacz.
On coś kraftuje.
Zobacz, siema tu duchy, spełnimy wasze trzy marzenia, napisz na tabliczce. O co, o, o co tu chodzi?
Nie, no oni są jacyś głupi. <laughs> Te, ta się zabudowała.
Co jest? No oni nie są normalni.
<laughs> Nie, no dobra, palimy ją lawą.
Dobra, to może się pokażmy.
O nie, ona zginie!
Wyłącz Vanisha, to może dopiero wtedy będą chcieli. Wyłącz Vanisha.
Dobra, czekaj, trzeba ją oblać.
No dalej.
Dobra, wanysz.
Trzy.
Dobra, siema, to, ale to już będą wiedzieć, że nie jesteśmy duchami.
Dobra, dobra. No dobra, ale trzy marzenia, tak?
No to niech napiszą. No niech to napisz.
Zobacz.
No ale oni są głupi, no.
Oni, no, no niepełnosprawni są. No dalej.
<laughs> No nie, no.
No co tu się dzieje?
No nie mogę, czemu oni nie potrafią postawić tabliczki?
A mogą... Ej, dobra, to ja po prostu ich zabijam może i tak, co?
Dobra, to dawaj ich palimy.
Da się szarpy z milion zrobić, czy nie? E!
Dawaj, nie, no zabijamy ich. Dawaj, palimy.
Dobra.
Palimy tych judów. Dobra, dawaj.
Dobra.
Dobrze, dobrze, Fred, dobrze, zabijaj śmieci.
Dobra.
Dobrze.
Zabiliśmy. My tutaj chcieliśmy zrobić dobrze, ale wyszło jak zawsze, tak?
<laughs> Chłopy są emotkę w szoku. Ej, czekaj, oddajmy im itemy.
No po co?
Backup, X Pysia, bo im smutno będzie.
No po co? No dobra, to może po prostu dajmy rangę losowej osobie, jak oni tak po chamsku.
Czekaj, bo ona chyba z serwera wyszła, a nie.
Napisała do mnie o ty. To może...
Czekaj chwilę, backupy trzeba oddać.
Dobra, to nie trzeba... O, zobacz.
O nie, to ona?
No to ona. O, pisze tabliczkę chyba.
Zobacz, czy napiszę tabliczkę? O, zobacz, wrócił ten fan Pysi.
Dobra.
Ale jak napiszę tabliczkę... O, Swagera ma.
A to jest ta X Pysia na pewno? To ona?
Tak, tak, tak.
Oni dostali swagery w ogóle od Dawidzia, dobra.
No, no widzisz.
Ej, dobra, to idziemy stąd, bo oni jacyś głupi są.
Bo oni, oni, oni jacyś niepełnosprawni.
No oni są jacyś niepełnosprytni, Fre- Freddy.
Dobra. To, to może wybierz ty teraz jakąś osobę, bo widzisz, ja tutaj...
Dobra, dawaj Freddy do... <laughs> Eee, nie wiem.
No.
Vanisha sobie włącz najpierw.
No, no.
Dobra, i dawaj do kogoś na... Yy, na F na przykład.
No to dalej, tepnij się do kogoś.
A, o, Frontwis! To jest były członek administracji.
No nie, to jest ten...
Ale on się...
To jest ten idiota.
<laughs> To na G może kogoś.
Za, nie, Glass, zamurujmy go.
O patrz, nie, dawaj tutaj, tepaj Freddy.
Gdzie ty?
Im spełnimy marzenia. Pa.
Ale nie wiadomo, czy oni będą chcieli.
Ale oni mądrzy się wydają. Napisz, że siema tu duchy.
Albo nie, no po prostu wyłączę Vanisha i napiszę tabliczkę, co chcą.
Dobra. Yy, napisz tak. Siema.
Napisałem, co chcesz, zobacz.
Yy, spełnimy trzy marzenia.
Napisałem, co chcesz.
No mi zniszczył jakiś ham tabliczkę.
O, case, case chcą, widzisz?
Case'y chcą? Dobra, to czekaj, to ja im już rzucam. Cześć, cheatuję tutaj, ale nie mów nikomu. O kurde, nie mam.
Ej, bo oni chcieli case, czyli dwa mogą być, czy nie?
No dobra, no to rzuć im tyle, zażygaj trochę ich tymi case'ami po prostu.
Dobra, to co robimy następne? Jakieś pytanie do ciebie.
Ale to oni powinni dać ten, trzy w ogóle rzeczy. No ale dobra.
Zamknij ryj, zamknij ryj.
Dobra, no to, to...
Dobra.
<laughs> Do, to mów co chcesz ten, bo ja to tu odpowiadam na tak.
No tak. <laughs> To, czy mogę się z tobą poklepać jeden na jeden, bo to było moje najskrytsze marzenie.
Czekaj, wody się napiję.
Halo?
No, musiałem się wody napić. Dobra.
Święconej? Czy mogę się z tobą poklepać jeden na jeden, bo to moje marzenie?
Yy, tak, zgadzam się, ale to musimy mieć specjalną taką klatkę na szczury.
No. Ale czemu ty też, jak tylko ty, ty, by, ty byś tam pasował, tak?
No nie, no, no to właśnie dla ciebie. Żebyś się czuł jak u siebie w domu.
No nie. A nie czasem... A nie czasem dla, a nie czasem dla twojej mamy by to nie było?
Nie.
Dla pani...
Dobra, pa.
Dla pani Krzyżanowskiej?
Chodź tu do mnie. Chodź tu, nie, nie mów nazwiska. Please. Dobra.
Jakbyś wiedział, co ja zrobiłem w tym momencie.
Co ty zrobiłeś?
Ja zebrałem, ja zebrałem itemy i wszystko usunąłem.
Nie, no tragedia z tobą, Freddy. Ja ty nawet część nie umiesz robić. To to wszystko będą widzieć.
Czemu?
O kurde, Minecrafta mi skraszowało!
No dalej.
Kurde. No, czekaj, bo...
Dobra, robię cięcie.
<laughs>
Idiota.
Halo. O, BigHard. Wchodzę na BigHarda.
No dalej, bo ten film z dziesięć minut będzie trwał.
Dawaj. Kurde, znowu mi skraszowało Minecrafta. Czekaj. Czekaj, jak wejdę, to mnie wytepaj od razu, okej? Napisz S do jeden trzy siedem, ale zaraz.
No, no.
trzy, cztery.
No, no. No.
No.
Dobrze, dobrze, Freddy, bo ja się tutaj zbugowałem i mi crashowało Minecrafta. To dawaj dalej nagrywamy.
Dobra, dalej.
A masz itemy dla mnie?
Go. No, go nagrywasz już?
No ja nagrywam.
Czemu? A ja sobie nie życzę, żebyś wykorzystał mój głos, bo ja tutaj robię, wiesz.
<laughs>
Ja, stoję, ja po prostu robię furorę na twoim kanale i...
No dobra, czekaj. Czekaj, buduję klatkę. Co ty mi tu gadasz, Freddy? Podała ci się klatka?
Dobra, szybciej. Znaczy czekaj, jakbym tutaj dodał parę rzeczy. Nie wiem, czekaj.
Dobra, ale jest fajnie, no prawie jak u ciebie w domu.
Czekaj tutaj. I twoja mama by tutaj była, to by było bingo, tak szczerze, zobacz. O.
Dobra, dawaj itemy mi dawaj lepiej.
Ale czemu ja mam tobie coś dawać?
No ty jakiego kita wziąłeś?
Eee! No, ki- no ja mam samo takie łap, jakieś śmieci mam. Dalej podno podnoś to psie.
No dobra, to mi rzucaj, bo już śpiący jestem.
No i amulet jakiś.
I co, ty jednego seta masz?
No na jeden, na ile?
No a to koks na start?
Po co koks?
No.
Ej, bo jakiś fagas mi dał efekty, jakiś speed mocny. Dobra. Idziemy?
Czekaj, bo ja makra nie odpaliłem.
Nieważne. Go!
No czekaj, makro odpalę.
Go!
Nie, nie, Freddy.
Go! Go!
Nie.
Jest! No i, no i pokazał, kto był lepszy, tak?
Ale makra nie miałem.
A teraz mam do ciebie kolejne pytanie.
No.
Czy mogę przejąć serwer?
Eee, nie.
Ale wiesz, że nie masz wyboru i tylko na tak odpowiadasz.
Prawda. Tutaj challenge się kończy.
Słucham?
<laughs> Tutaj challenge się kończy. Ej, co V I P-a mam? Co się stało? Freddy! Freddy!
Halo?
Co się stało? Czemu mam V I P-a?
Przerywa cię.
On... Ej, śmieciu! Nie! Ej, co jest? Dobra!
Dogi został wywalony z jego własnego serwera.
Dobra! Ban X Freddy podłoga!
No same. Jak ty masz bana na serwerze. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, BigHard już jest mój. Wiecie co robić.
Dobra!
Co?
Kikuję cię za niezapoznanie z regulaminem.
No nie.
Nie mogę.
Fuck. No nie.
Fuck, bo ja V I P-a mam.
Dobra widzowie, jeśli chcecie więcej takich materiałów, to się z wami żegnam. W pas się kłaniam. Elo.
<laughs> Siema.
Dogi to fagas.
Yo, dobranoc.
Przejąłem, przejąłem twój serwer, frajerze. Ile minut ma te twoje nagrywki?